Dzień dobry, Ruczaj, osiedle europejskie, ulica Czerwone Maki. Zapraszam. Dzisiaj stawiam na komfort, przestrzeń i światło. Mieszkanie z 2017 roku z dużym salonem z aneksem kuchennym, osobną sypialnią i łazienką. Blisko 51 m2 nieskrępowanej powierzchni. Zresztą zobaczcie sami. Pytacie o balkon? Łyk kawy, już odpowiadam. Daję Wam ogromny taras, czyli dodatkowe 41 m2. Co powiecie na prywatny plac zabaw, strefę odpoczynku, a może idealne miejsce na przyjęcie na tarasie, zwłaszcza z takim widokiem. Dobrze policzyłem? Przez pół roku przestrzeń mieszkaniowa do życia powiększa się do 90 m2. Zalet jest znacznie więcej. Po sąsiedzku pętla tramwajowa Czerwone Maki oraz centrum handlowe Atut Ruczaj 2. Co chcesz zobaczyć z tarasu widokowego? Zapraszam do kontaktu i na prezentację. Agent z Krakowa.